15 na zegarach, zaczynamy 15 na żywo w poniedziałek. Marta Klos, witam i zapraszam. A na początek 15 na żywo historia jak z filmu. Przypadkowo zatrzymany mężczyzna biegnie na pomoc rodzącej matce i chwilę później sam odbiera poród. Karetka przyjechała, ale już nie do porodu, a do noworodka i jego mamy. I o tym właśnie opowiemy dzisiaj w programie.
Tak.
Nasza reporterka rozmawiała z bohaterem tej historii i jego relacja z tych wydarzeń w 15 na żywo wkrótce. Bez zapowiedzi i w trybie natychmiastowym Jacek Kurski odwołany ze stanowiska szefa Telewizji Polskiej. Odwołany, bo jak pisze rzecznik rządzącej partii, przed nim nowe zadania. Co to może oznaczać? Radomir Witt. Już nie kraj, z którym drogi nam się rozeszły, ale najbliższy sojusznik razem z Czechami. To premier Mateusz Morawiecki i Węgry, z którymi, jak teraz mówi, trzeba szukać tego, co łączy. W Kanadzie trwa obława na dwóch nożowników. Mężczyźni zabili 10 osób i ranili co najmniej 15. Do ataków doszło w dwóch miejscach, luźno zaludnionym rezerwacie rdzennych mieszkańców i położonym nieopodal niewielkim mieście. Nie wiadomo, jakie były motywy sprawców. Policja wciąż poszukuje dwóch mężczyzn, których kilka godzin później zauważono około 300 kilometrów od miejsca zbrodni. Miał zgwałcić, a potem zabić 18-letnią dziewczynę. W Szczecinie ruszył dziś proces Dawida J. Opinią publiczną wstrząsnęła nie tylko zbrodnia, której dokonać miał w zeszłym roku, ale i fakt, że zrobić to miał nie pierwszy raz. Za gwałt i zabójstwo odpowiadał już jako 14-latek. Do działania pod wpływem adrenaliny jest przyzwyczajony, ale takiej akcji się nie spodziewał. Pan Mateusz, bo o nim mowa, pracownik ochrony z Wejherowa niespodziewanie odebrał poród. Do obiecywanej Państwu historii wracamy teraz. Spanikowany ojciec, obcokrajowiec, szukał pomocy dla rodzącej żony. Jak się okazało, w ostatniej chwili. Kolejne trzy miasta wyzwolone z rąk okupantów. Ukraina coraz skuteczniej radzi sobie na froncie. W 194. dniu rosyjskiej inwazji na Ukrainę za to między innymi wojskowym dziękował prezydent kraju. W 15 na żywo teraz dramatycznie wyglądający wypadek w Indiach. W miejscowości Mohali co najmniej 10 osób zostało rannych po tym, jak w karuzeli urwało się wirujące na dużej wysokości koło. Wszyscy obecni na tym urządzeniu ludzie runęli wraz z kołem na ziemię. Za ocean się przenosimy. US Open już na ostatniej prostej. Walka o ćwierćfinały właśnie się rozpoczęła, a w tej Iga Świątek startuje dziś po południu. O swoje miejsce w najlepszej ósemce turnieju powalczy z Niemką Jule Niemeier. I takie są najważniejsze i najciekawsze tematy dnia. Tak 15 na żywo dzisiaj kończymy. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia jutro u nas Fakty po południu za kilka chwil.